Zapraszam do recenzji przygotowanej przez TheBBRcast. Przedstawiam dzisiaj Wireless Optical Mouse firmy Targus. Myszka ta, jak widać, jest w kolorze czarnym, z czerwonymi elementami rolki oraz obwódki, zrobiona z wypolerowanego plastiku z logiem producenta. Podczas poruszania rolką da się słyszeć standardowe klikanie, tak jak w innych produktach konkurencji. Pod rolką jest oczywiście dostępny trzeci klawisz myszki. Spód myszki jest zrobiony z twardego plastiku w kolorze czarnym, choć rowki, które widzicie, obawiam się, że będą zatrzymywały brudy wszelkiego rodzaju podczas dłuższego jej eksploatowania. Od spodu widzimy miejsce na transmitter USB. Co ciekawe, ma on malutki magnes, który trzyma transmitter. Jest tutaj również klawisz on-off oraz laser Blue Trace, który pozwala nam na poruszanie się niemal po każdej nawierzchni. Jest on rozdzielczości 800 dpi. Więcej technicznych szczegółów znajdziecie w opisie filmiku. W bardzo łatwy sposób można myszkę otworzyć. Wystarczy podważyć wieczko, które jest przymocowane magnesami. Są jednak one na tyle mocne, aby się pewnie to wszystko trzymało. W środku znajdziemy dwie baterie typu AA, na których myszka powinna działać do 6 miesięcy. Aby odbezpieczyć baterię, wystarczy przesunąć zabezpieczenia tak w dół, w łatwy sposób i wymienić zasilanie. Jak widzimy, myszka mieści się w moich nieco za dużych dłoniach, wyprofilowana, aby pasowało dla prawo, jak i leworęcznych użytkowników. Ostatni rzut oka. Następnie pokażę coś, co mi osobiście zaimponowało. Aby otworzyć opakowanie, wystarczy odłamać kawałek w rogu, a następnie pociągnąć resztę opakowania, czy tam plastiku, który otworzy się po liniach wcześniej zaznaczonych przez producenta. Nożyczki mogą odejść do lamusa. Zapraszamy do subskrypcji i dziękujemy.